Nowoczesna edukacja, szkoła na miarę dwudziestego pierwszego wieku to hasło przyświeca odbywającemu się po raz pierwszy w Kieleckim Ośrodku Targowym przy ulicy Zakładowej Salonowi Technologii i Wyposażenia dla Edukacji. Goście salonu zapoznają się z bogatą ofertą producentów, dystrybutorów i wydawnictw z branży edukacyjnej, czy wreszcie instytucji szkoleniowych. Będą mieli nie tylko okazję poznać działające na rynku edukacyjnym firmy z całego kraju, ale też wypróbować i porównać ich produkty. Tak więc wśród wystawców dominują producenci pomocy dydaktycznych do wszystkich klas szkół podstawowych, gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych, aplikacji wspierających procesy nauczania, innowacyjnych rozwiązań dla edukacji, jak na przykład tablic interaktywnych, monitorów dotykowych, wizualizerów czy kompleksowego wyposażenia pracowni przedmiotowych. Nie zabrakło oczywiście wiodących wydawnictw oświatowych z ofertą podręczników, testów czy innych opracowań dla przedszkolaków i uczniów pozostałych poziomów nauczania od zerówki aż po klasy maturalne. Zaprezentowano także gotowe scenariusze lekcji z nastawieniem głównie na przedmioty przyrodnicze. Ogromnym zainteresowaniem cieszyły się stoiska producentów zabawek edukacyjnych, w tym puzli, map, klocków oraz zabawek konstrukcyjnych. Salonowi towarzyszy Europejskie Forum Nowych Technologii i Innowacji w Edukacji, poświęcone najnowszym trendom i kierunkom rozwoju edukacji oraz modernizacji infrastruktury przedszkoli, szkół i uczelni, tak by były w stanie wyjść naprzeciw obecnym i przyszłym wyzwaniom dwudziestego pierwszego wieku. Wśród prelegentów i uczestników dyskusji panelowych znalazło się wiele autorytetów znanych i docenianych w branży edukacyjnej. Łącznie w dwudziestu sesjach tematycznych wystąpi ponad stu prelegentów. Salon i forum potrwają do piątku siódmego października.